Dobra. Czas na prezent, mój ulubiony, komu by to dać? Skabisiowi dam, tak? Dobra, teraz się zwijam, aby nigdy niby nic. <laughs> Dobra, chyba będzie miał niespodziankę. A, szybko na lekcję! Wszyscy biegną! Po lekcji.
Dobra, idę do szafki.
Ach.
Dobra, otwieram i będę szedł do domu. Co to jest? Fendego znowu?
O, tak, tak!